Cześć, witam Was. Chciałem Wam pokazać, jak jest wykonane u mnie ogrzewanie podłogowe. Yy, może trochę nietypowy materiał, ale jak najbardziej w tematyce kanału, ponieważ jest to instalacja wykonana od podstaw przeze mnie, zbudowana na podstawie informacji właśnie zaczerpniętych z sieci lub yy, od innych użytkowników, jak oni mają zrobioną u siebie. I na podstawie tego wykonałem ją sam. Po pełnym przepracowanym roku z instalacji jesteśmy zdecydowanie zadowoleni. Yy, tak więc, czy ona jest zrobiona zgodnie ze sztuką? Czy można było wykonać lepiej? Pewnie tak, a nawet na pewno tak. Działa, spełnia swoje zadanie i jestem z niej zdecydowanie zadowolony. Dlaczego ten film? Ponieważ tutaj parę osób pytało mnie na temat termostatu. To przy okazji filmu nagrywania na temat klimatyzacji pokazywałem tutaj ujęcia, gdzie, gdzie była temperatura w danych pomieszczeniach. Tak jak tutaj mamy temperatura w kuchni. Dostałem zapytania, do czego to są termostaty i jak wygląda u mnie ogrzewanie. W sumie miałem nie nagrywać tego filmu, ponieważ to pomieszczenie jest niedokończone, jak widzicie. Tu jeszcze mają pójść płytki. Co do samej instalacji, jest to piec Immergasa, dwadzieścia cztery kilowatogodziny, model Victrix Exa. Piec jest dwufunkcyjny, ogrzewa centralny oraz wodę w zasobniku, jest połączony z solarami, czyli w zimie, jak solary nie grzeją nam wody, przełączamy sobie bardzo szybko, bardzo sprawnie na gazie jest dogrzewana woda w takim zasobniku. Nie mamy z nią problemu, sama instalacja, jeżeli chodzi o przyłącze pieca, już działa trzeci albo czwarty rok, jak dobrze pamiętam. Nie mamy żadnych problemów z piecem, nie mamy żadnych problemów z instalacją. Wszystko działa jak powinno działać, a wykonanie jest jakie jest. I teraz tak, po kolei może poopowiadam, jak to wygląda u mnie. Wyjście z pieca na zasilaniu przechodzi przez takie urządzonko. To urządzenie występuje w bardzo wielu wersjach. W wersji takiej jak mam ja, czyli dwa w jednym. Jest to separator powietrza oraz taki jakby zbieracz syfu. Tutaj jest zakręcony magnes mocny i te wszystkie elementy, powiedzmy metalowe, które się odrywają i pływają sobie tutaj powiedzmy w obiegu wodnym, są wyłapywane i przetrzymywane tutaj na dole w odstojniku. I raz na jakiś czas po prostu trzeba to wykręcić, spuścić tą wodę z tym syfem i zakręcić z powrotem, więc ma to takie dwie funkcje. Czyści nam układ z jakiegoś syfu oraz separuje, jeżeli chodzi o bąbelki powietrza, o powietrze w układzie. Są też urządzenia, które jest jakby rozdzielone, że tylko wyłapuje syfy albo tylko separuje powietrze.
Z tego co wiem, prawidłowo i w stu procentach profesjonalnie powinno być tak zrobione, że przy wyjściu na zasilaniu powinien być separator powietrza, a na powrocie, który wchodzi z powrotem do pieca, czy to jest piec gazowy, czy to jest pompa ciepła, nieważne, ma być taki urządzonko, które wyłapuje syfy i wtedy mamy na powrocie ten właśnie wyłapywacz syfu, a na zasilaniu mamy separator powietrza, który wyłapuje nam powietrze, które może być wygenerowane gdzieś tam przez pompy. Jak robiłem tę instalację, dowiedziałem się, że bardzo ważne jest, aby taki separator był zamontowany przed rozdzielaczem podłogówki. Ma to zapobiec temu, aby powietrze nie dostawało się do układu i nie zapowietrzało nam podłogówki. Zapowietrzona podłogówka mocno to zmniejsza jej skuteczność, jej efektywność i jej działanie. Przejdźmy do części mechanicznej, czyli do rozdzielacza. Szukałem takiego rozdzielacza, który byłby właśnie przystosowany, a raczej te zawory, które tutaj są termostatyczne, były przystosowane do takich siłowników elektrycznych. Jak się okazało, może Wam tutaj pokażę na podstawie tego. Wiadomo, jak to działa, tak? Jeżeli jest w tej pozycji, zawór jest zamknięty, jeżeli jest wciśnięte, zawór jest otwierany. I okazało się, że dołączone do zestawu adaptery po zamontowaniu o tego siłownika w ten sposób powodowały to, że po zakończeniu pracy, jak siłownik wracał w tryb zamknięty, nie zamykał całego obiegu. Woda mimo wszystko dalej gdzieś się tędy przeciskała. I co to powodowało? To powodowało, że wtedy, kiedy powinien dany obieg być zamknięty, powiedzmy w danym pokoju już powinno przestać grzać, przeciskała się tędy woda i mimo wszystko dalej grzała dane pomieszczenie. Problem od początku tkwił w tych adapterach. Wrzucę Wam tutaj filmik z testu takich adapterów, które wykonałem sam.
Są to takie te czerwone pierścienie. Ustaliłem sobie odpowiednią odległość siłownika, czy tej głowicy dopychającej od trzpienia siłownika. I w tym momencie, jeżeli siłownik się zamyka i ta woda już się tutaj nie przedostaje, dzięki czemu nie mamy takiego problemu, że obieg, który powinien być zamknięty, poprzez niewłaściwe domknięcie tym elektrozaworem czy głowicą termostatyczną, dalej przepuszczał wodę i mimowolnie dogrzewał to pomieszczenie, a dogrzewać go nie powinien. Te adaptery świetnie mi się sprawdziły, są wydrukowane z petu w kolorze czerwonym, tak aby pasowały do, do reszty rzeczy w tym rozdzielaczu. Jak widzicie, to nie wszystko jest dokończone, ponieważ tu mam dwa czujniki temperatur, jeden jest na powrocie, drugi na zasilaniu. Będę tutaj wstawiał sobie taki elektroniczny termometr, tak aby sprawdzić, jak wygląda temperatura zasilania i temperatura powrotu. Tak powiedzmy dla mnie informacyjnie, co jest dosyć ważne w piecach kondensacyjnych, gdzie ta temperatura powrotu względem temperatury zasilania jest dosyć ważna, bo wtedy zachodzi bądź nie zachodzi kondensacja, a przecież do tego ten piec jest montowany, aby te korzyści mieć, tak? Co do samego sterownika. Sterownik jest dosyć popularny, znajdziecie go na AliExpress w dwóch wersjach, w wersji bezprzewodowej, czyli takiej jak mam ja, i w wersji przewodowej. Jaka jest różnica? Różnica jest banalnie prosta. Wersja bezprzewodowa, czyli taka jak moja, łączy się z termostatami, które umieszczamy w pokoju bezprzewodowo, drogą radiową, a wersja przewodowa no, potrzebuje dociągnięcia przewodu z każdego termostatu bezpośrednio tutaj do tego sterownika. Jaką wybierzecie, to już wiadomo, wasza sprawa. Realizacja działania tego sterownika jest dosyć prosta. Mamy tutaj od V jeden do V osiem ponumerowane jakby wyjścia, czyli ten sterownik obsługuje osiem, osiem termostatów. Tak możemy go podłączyć. W moim przypadku jest to siedem obwodów. Wykorzystuję tylko siedem linii. Ósma jest wolna. Tej nie używam. Sterownik działa w zależności jak go ustawimy. Ja mam tutaj zastosowane siłowniki N C, czyli Normal Close, więc te wszystkie obwody bez podania sygnału ze sterownika są pozamykane. Jeżeli sterownik dostaje sygnał z termostatu, że ma otworzyć obwód na obiegu V cztery, to w pierwszej kolejności sterownik wysyła sygnał do siłownika i zaczyna go otwierać, bo jednak otwarcie siłownika trwa no, około powiedzmy minuty, do nawet dwóch. Bardzo powoli się otwiera. Dopiero powiedzmy po około minucie, czy tam półtorej, sterownik wysyła informację do pieca, aby się uruchomił. Ma to prawdopodobnie na celu zapobieganie temu, aby nie dochodziło do sytuacji, kiedy wszystkie obwody są zamknięte, a w piecu uruchamia się pompa obiegowa i zaczyna pchać woda, nie może jej nigdzie przepchać, ponieważ wszystkie obwody są zamknięte. To tak w kwestii takiej ciekawostki, jeżeli kogoś interesuje sama zasada działania. Jest to bardzo fajna opcja, ponieważ dzięki temu, jeżeli w salonie powiedzmy mamy za zimno, ale w reszcie pokoi, czyli łazienka, sypialnie i tak dalej, mamy odpowiednią temperaturę, a piec nam się załącza, nie grzeje nam bez potrzeby wszystkich y, pomieszczeń, y, łącznie z tym pomieszczeniem, które chcemy dogrzać. Sterownik pilnuje, aby wszystkie pomieszczenia, które są nagrzane, były zamknięte i nie były grzane, a były grzane tylko i wyłącznie pomieszczenia, które potrzebują w tym momencie dogrzania. Dzięki temu w całym domu jest jednolita temperatura oraz taka temperatura, jaką chcemy. Na przykład chcemy mieć w pokoju, nie wiem, w sypialni dwadzieścia jeden stopni, w salonie chcemy mieć dwadzieścia trzy stopnie, a w łazience, wiadomo, chcemy mieć troszeczkę lepszą temperaturę, powiedzmy dwadzieścia cztery stopnie. Lub w każdym z pomieszczeń chcemy mieć równą temperaturę. Ten sterownik dokładnie tego nam pilnuje. Dzięki takim oto termostatom, takie termostaty mam w każdym z pomieszczeń. W tej chwili jest tryb letni. Wrzuciłem tryb manualny, tak aby nie było wysyłany żaden sygnał startowy do sterownika przy piecu. W trybie zimowym przełączam w tryb automatyczny. Sterownik ma bardzo wiele ustawień. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to może sobie o tym poczytać. Tutaj Wam jeszcze wrzucę schemat, jak wygląda podłączenie takiego urządzenia w instalacji. Możecie sobie też zerknąć. Jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć na temat tych termostatów. Tych termostatów jest naprawdę sporo. Możecie wybrać sobie według gustu. Są czarne, białe, o takim kształcie, o innym kształcie. Mi się spodobały akurat te konkretne i występują w dwóch wersjach. Obie wersje są oczywiście bezprzewodowe, z tą różnicą, że ten, który jest tańszy, łączy się oczywiście z głównym sterownikiem bezprzewodowo, ale nie ma funkcji Wi-Fi, czyli nie możemy go spiąć z naszym domowym routerem i nie mamy kontroli, powiedzmy, zdalnej nad tym sterownikiem. Mi osobiście nie było to potrzebne, aby w każdym pomieszczeniu był taki sterownik z Wi-Fi, więc do sześciu pomieszczeń kupiłem zwykłe do komunikacji bezprzewodowej z głównym odbiornikiem. Jak widzimy, różni się tym, że mamy tutaj dwie jakby ikony. Jedna jest od Wi-Fi, druga jest od połączenia radiowego. Ta pierwsza właśnie ikona sygnalizuje nam połączenie bezprzewodowe z odbiornikiem przy piecu, a druga, gdzie mamy opisane jako Wi-Fi, oznacza, że termostat ma połączenie z naszą siecią domową, siecią wewnętrzną, dzięki czemu możemy kontrolować tą temperaturę z każdego miejsca poza domem, aby tylko był dostęp do internetu.
Ta wersja jest oczywiście droższa. Nie wiem, jakie są teraz aktualnie ceny. Tamten termostat bez Wi-Fi kosztował powiedzmy stówę, a ten z możliwością podpięcia pod Wi-Fi kosztował sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych. Różnica była może nieduża, ale przy dużej ilości takich sterowników no już się nazbierało trochę tych pieniędzy. A dodatkowo doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę nie potrzebujemy w każdym pomieszczeniu, aby to był sterownik Wi-Fi. Wystarczy nam jedno pomieszczenie takiej kontroli. Jest to pomieszczenie w salonie. Tak więc w całym domu są bezprzewodowe termostaty, a jeden jest dodatkowo z funkcją Wi-Fi i możemy go wpiąć do swojej sieci i mieć kontrolę nawet spoza domem. I to tyle ode mnie, co chciałem Wam przekazać na temat i tych termostatów, o które pytaliście, i samego ogrzewania, które wykonałem w naszym domu. Wygląda jak wygląda, ważne, że się sprawdza, na pewno można to zrobić lepiej. Ja jestem naprawdę w stu procentach zadowolony z mojej pracy, szczególnie, że działa tak jak założyliśmy i chcieliśmy zdecydowanie przejść na ogrzewanie niskotemperaturowe. Dlatego zdecydowaliśmy się w końcu na te podłogówki. Podłogówki wykonałem w domu, w którym tych podłogówek nigdy wcześniej nie było. Cała zabawa z podłogówką, no przyznam, nie była dosyć miła ani fajna, ponieważ nie mogliśmy u nas w domu niestety zrobić standardowo, rozkładając rurki z peksy i zalewając to kolejną warstwą posadzki, ponieważ mamy dosyć nisko poziomu podłogi do sufitu. Jest u nas w granicach dwa trzydzieści pięć, dwa czterdzieści, więc nadlanie kolejnych pięciu do dziesięciu centymetrów w ogóle odpadało. I wpadłem na taki genialny pomysł, że wszystkie podłogi w domu pociąłem bruzdownicą, zrobiłem takie kanały w odległości około piętnastu centymetrów. Tutaj Wam rzucę zdjęcie, jak to wyglądało. Pocięliśmy tak calutki dom, wszystkie pomieszczenia i wtedy dopiero rozciągnęliśmy sobie pętlę podłogówki do, każde, do każdego z pomieszczeń. Punkt zbiorczy wyszedł nam tutaj. Mimo że upłynął już rok, to pomieszczenie zostało na sam koniec. Miałem natłok innych spraw i remont tego pomieszczenia został na sam koniec. Najważniejsze w tamtym okresie dla nas było to, aby wykonać te podłogówki, spiąć to wszystko i uruchomić przed zimą. No i pierwszy sezon za nami. Jesteśmy naprawdę zadowoleni w porównaniu z tym, co było, to jest niebo a ziemia. Mam nadzieję, że, że sama instalacja nie jest jakoś mocno skopana i nie, nie zjedziecie mnie tutaj w komentarzach. Ale tak jak zaznaczyłem na samym początku filmu, ja jestem zwykłym gościem, który po prostu lubi sobie podłubać w domu, podłubać w garażu, zrobić coś samemu. Daje mi to masę frajdy. Zazwyczaj jeżeli za coś się zabieram, to szukam informacji na ten temat i dopiero zabieram się za tą robotę, aby ją wykonać chociaż w jakimś tam stopniu poprawnie.
Czy jest wykonana poprawnie, czy jest wykonana niepoprawnie, ja nie będę tego oceniał. Ja mogę tylko ocenić z tej perspektywy, że działa. W naszym przypadku się sprawdza. Odstępy, jakie dałem między rurkami oraz sposób rozłożenia podłogówki też się zdecydowanie sprawdza. Na posadzkach mamy ułożone styropiany o grubości dziesięć centymetrów, więc jest to w miarę dobrze wyizolowane. I tak te podłogi się nagrzewają i oddają ciepło do góry, a nie w dół. Tym bardziej, że podłogi są wyizolowane i tak styropianem dziesięć centymetrów. No przy takiej, przy takiej formie budowy tej podłogówki i remontu, no nie za bardzo mieliśmy innego wyboru. Yy, wiadomo, każde inne wyjście to są po prostu już większe koszty. Poszedłem w ten pomysł z bruzdownicą. Pomysł się sprawdził. Sprawdzałem tutaj kamerą termowizyjną. Wszystkie pętle bardzo ładnie oddają ciepło. Pokoje są fajnie nagrzane. Na piecu mamy ustawione trzydzieści stopni. trzydzieści do trzydziestu dwóch maksymalnie ustawiamy tą temperaturę, jeżeli chodzi o zasilanie wody. I naprawdę, naprawdę świetnie się sprawdziła ta podłogówka w tym sezonie grzewczym. Mam nadzieję, że materiał Wam się przyda. Dla tych, którzy chcą takie podłogówki też zrobić sami, a są w podobnej sytuacji jak i my, gdzie nie mieliśmy za bardzo wyboru, jeżeli chodzi o zrobienie tych podłogówek. Robiłem ten remont podłogówki, nie nagrywałem jeszcze żadnych filmów tutaj tak naprawdę. Byłem zajęty magazynowaniem energii i budową magazynu energii z ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Za to miałem troszeczkę zdjęć z całej tej budowy. Tak więc wrzucę Wam na koniec filmu, żebyście sobie ocenili, jak to jest zrobione u mnie. Pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia. Hej!